W chwili diagnozy trzustka cukrzyka typu pierwszego wciąż wytwarza niewielką ilość insuliny. Jest to niezwykle istotne, by zrozumieć, że jeśli cukrzyk typu pierwszego zostanie niezwłocznie poddany właściwemu leczeniu, istnieje ogromna szansa, że uda się uratować te resztki trzustki, tym samym zachowując zdolność wytwarzania niewielkiej ilości insuliny przez organizm. Im wcześniej choroba zostanie zdiagnozowana, a poziom cukru we krwi unormowany, tym szybciej wrócisz do względnego zdrowia. Cukrzyca typu pierwszego zwykle występuje u pacjentów w wieku do lat 45 i jej symptomy ujawniają się niezwykle prędko. Niespodziewana, szybka utrata masy ciała, ogromne pragnienie i częste oddawanie moczu. Dziś już wiemy, że choć choroba przybiera nagłą postać, jej rozwój jest dość powolny. Rutynowe badania laboratoryjne są w stanie wykryć jej wczesne stadia, a wtedy istnieje szansa zatrzymania postępu choroby przy pomocy zdecydowanego, umiejętnego leczenia. Mój organizm nie produkuje już insuliny. Wysokie stężenie glukozy w trakcie pierwszego roku choroby całkowicie wypaliło zdolność mojej trzustki do wytwarzania jakiejkolwiek ilości insuliny. Muszę wstrzykiwać sobie insulinę, inaczej szybko umrę. Z uwagi na moje doświadczenie z pacjentami, jak i moje wewnętrzne przekonanie, jestem pewien, że gdyby podobny do mojego protokół został wprowadzony w momencie mojej diagnozy, dziś najprawdopodobniej wciąż cieszyłbym się w jakimś stopniu działającą trzustką. Tym samym moje zapotrzebowanie na wstrzykiwaną insulinę byłoby mniejsze, a cały proces kontroli glikemii o wiele łatwiejszy. Przypis piąty. Osoby przewlekle spożywające nadmierne ilości cukru oraz innych węglowodanów zwiększają swoje ryzyko rozwinięcia chorób autoimmunologicznych. Układ immunologiczny u takich pacjentów atakuje własny organizm, konsekwencją czego jest zachorowanie na przewlekłe zapalne choroby jelit, takie jak choroba Leśniowskiego-Crohna i wrzodziejące zapalenie okrężnicy, cukrzycę typu pierwszego lub chroniczne zapalenie tarczycy.